Zaczynamy od kurczaka. On musi się zamar-, zamarynować. No tak co najmniej z pół godziny powinien się marynować. No jeżeli, znaczy można zrobić to od razu, nie ma problemu, ale warto jest zacząć właśnie od kurczaka, żeby w moment, kiedy będziemy robić ryż, czy też sosy, to on się będzie jeszcze marynować. Więc tak, ja tutaj mam około sześćset gramów kurczaka. Do tego dodaję łyżeczkę soli. To jest chili. Łyżeczka chili to jest gujano chili suszone, ale jakikolwiek chili macie, będzie dobre, chociaż warto sobie kupić, bo, bo jest, bo jest dobre. To jest chipotle chili. Ono jest takie wędzone i ostre. Jeżeli nie macie, no to można użyć na przykład papryki wędzonej i zwykłe chili. Też będzie dobrze. Tutaj jest mieszanka przypraw. Ja dam w opisie, co, jakie tutaj przyprawy daję. Tutaj nie ma soli. Tutaj są same przyprawy jak czosnek, papryka wędzona, cebula, cukier, trochę oleju i wszystko mieszamy. Musimy wymieszać dokładnie. No i na tą ilość kurczaka to nie będzie, nie będzie jakoś ani słone, ani za dużo przypraw. To może wygląda, że jest dużo, ale kurczak będzie przepyszny. No ja jeszcze lubię to ręcznie. Niektórzy wkładają rękawice, ale ja nigdy nie wkładałem rękawic do, do kuchni, więc też nie, nie, nie zamierzam tego robić przy, przy kurczaku. Teraz robię sosy. Pierwszy będzie chipotle, lemonka. Znaczy, no nie bardzo można zastąpić to cytryną. Jeżeli już nie ma limonki, nie ma dostępu do limonki, no to może być cytryna, ale to jest całkiem inny smak. To jest kwaśna śmietana. I tak, no proporcje takie jak lubicie. To trzeba sobie spróbować po prostu. Ja robię tak jak lubię, kilka łyżeczek śmietany, do tego pół limonki i chipotle, tak do smaku. Ja już mniej więcej wiem, ile dodać, taką łyżeczkę niecałą. To jest pasta chipotle. Można kupić w puszce. Chipotle to jest tak naprawdę chili, chipotle chili suszone w, so, w sosie guajano. I to można też kupić i to trzeba wtedy zmielić. Natomiast tutaj jest dostępna pasta, po prostu jest prościej. I mieszamy. Można dodać też troszkę soli do smaku. Ja nie dodaję, ale, no ale można. Teraz będę robił ryż. Ryż yy, Meksykański ryż robi się troszkę inaczej, bo na początku ten ryż trzeba uprażyć. On musi mieć kolor i to tak dosyć, dosyć mocno. Ja to w wideo będę oczywiście przyspieszał, no bo nie będę was trzymał tutaj jak, jak, jak ryż robię, ale najważniejsze właśnie przy tym meksykańskim ryżu jest, żeby ten był dobrze uprażony. Zaraz zobaczycie kolor. Niestety nie włączyłem sobie kamery w porę, no ale tutaj dodałem cebulę i, i paprykę e, żółtą akurat, żółtą paprykę, cebulę i trochę chili. I widzicie, jeżeli ten, ten ryż ma już taki kolor e, złotawy i on się jeszcze praży w momencie, kiedy, kiedy ja to, to wszystko podsmażam, bo się wszystko razem będzie podsmażać. Ja dodałem to może tak z trzy minuty po tym, jak, jak ryż wrzuciłem. I teraz kolor będzie nabierać i ryż, i papryka, i chili, i cebula. I to sobie, sobie będzie tak się robić. Co jakiś czas trzeba mieszać. Ja dodaję jeszcze trochę oliwy z oliwek do smaku. I tutaj będę dodawał jeszcze kolejne przyprawy. Także tak naprawdę taki meksykański ryż może spokojnie być oddzielną potrawą. Ja czasami, czasami jak ryż zostaje, to sobie później zjadam sam ryż na, na obiad w trakcie pracy. Także jest przepyszny, naprawdę. Akurat nie dodałem do tego ryżu, tutaj na wideo tego nie będzie, bo nie dodałem, zapomniałem dodać pasty chipotle, ale właśnie to, tak, jeżeli dodamy pastę chipotle, to doda jeszcze ekstra smaku. Pomidory to obowiązkowo do ryżu meksykańskiego. Ja kilka małych pomidorów pokroiłem i one teraz muszą, muszą zmięknąć. Nie tak całkiem, bo też muszą być mieć, no, musi być czuć te pomidory, ale później jeszcze będę ten ryż oczywiście gotował, także one zmiękną do końca. Teraz się to już wszystko oczywiście przestaje prażyć, yy, dlatego że pomidory mają swoją wodę. Tutaj dodaję właśnie to guajano ryż, yy, chili, też łyżeczkę, też do smaku. Można dodać jeszcze chipotle, jeżeli ktoś lubi bardziej ostre, bo chipotle jest, jest, to nie jest jakoś bardzo ostre chili, ale jest w miarę ostre. Tak naprawdę chipotle to jest wędzone jalapeno.
I sól. Sól tak do smaku. No ja mniej więcej wiem, że to musi być taka niecała łyżeczka do tej ilości ryżu, ale zawsze można jeszcze później dosolić. Także to nie jest problem. Co nam daje to prażenie ryżu? No daje kilka rzeczy. Przede wszystkim ten ryż wchłania te wszystkie smaki, bo ryż bardzo mocno wchłania oczywiście wszystkie, całą wilgoć. No i to, to, to co jest właśnie z tego oleju, to co jest z pomidorów, to, ta woda, która wyciekła, to wszystko jest wchłaniane przez ryż. I ten ryż już w sobie właśnie na tym etapie, prócz to prażenie, ma, wchłania właśnie te smaki. I gdybyśmy to gotowali i później dodali, no nie byłby taki efekt. To jest właśnie dosyć no, jedno z lepszych właśnie rzeczy w tej kuchni meksykańskiej. To jest właśnie, no, jest mnóstwo dobrych rzeczy, ale ja uwielbiam właśnie ten ryż. Trochę czosnku, dodałem przecier pomidorowy, nie za dużo, bo tutaj są pomidory, więc, więc tego przecieru za dużo nie dałem, to może z dwie łyżeczki, ale tak, żeby kolor zmienić i żeby troszkę tego kwaskowatego smaku nabrać, to, to warto jest dodać. No i teraz podlejemy wodą i gotujemy ryż do miękkości. On nie ma być taki całkiem rozlatujący się, ma być tak delikatnie twardy. Żeby to nie była taka papka później, jak dodajemy do, do burrito. No chyba że tak lubicie. No, to, to, to nie jest restauracja, więc gotujemy tak jak, tak jak lubimy, a nie tak jak powinno być. Znaczy powinno, no tak jak po prostu klienci by oczekiwali. Teraz kurczak, ten, który, którego marynowałem wcześniej. Wideo przyspieszyłem, dlatego to tak wygląda, no ale to lepiej przyspieszyć niż tutaj trzymać, trzymać Was, jak kurczaka robię. Natomiast no to, co jest ważne, musi być bardzo gorąca patelnia, też bez przesady, no bo to, żeby olej nie, nie dymił, ale tak sto dziewięćdziesiąt stopni. Wrzucamy tego kurczaka nie za dużo, bo jeżeli wrzucamy, wrzucimy za dużo, on się zacznie gotować. Patelnia y, się oziębi właśnie z tego kurczaka, no bo on był w lodówce i zacznie się gotować. Natomiast my chcemy kolor w tym kurczaku, bo jak nie będzie koloru, nie będzie smaku. Znaczy będzie smak, ale nie taki jak oczekujemy, bo smak tego kurczaka jest między innymi właśnie z tej marynaty i z tego koloru smażenia. Oryginalnie powinien być ten kurczak robiony właśnie na takim grillu obrotowym, natomiast no w domu, mimo że ja mam taki mały grill obrotowy, ale on jest troszkę niepraktyczny. No, tego kurczaka inaczej trzeba zrobić. Jak miałem swoją restaurację, robiłem tak samo. I tak naprawdę ten kurczak właśnie dzięki temu, że smażymy na obu stronach, przewracamy tego kurczaka, on ma nawet lepszy smak od tego, grillowanego. Ponieważ używamy, ja używałem właśnie tych nóżek z kurczaka, z tych górnych części nóżek kurczaka, no ciężko wysuszyć go, bo piersi to moment i, i są suche, natomiast te nóżki to no, trzeba byłoby naprawdę przesadzić. No i z tej ilości kurczaka wychodzą takie dwa burrito. Kurczak, ryż. Tutaj dodałem taką salsę, no bardzo prosto zrobiona, już nie podałem w tym wideo, bo była bardzo długa. Pomidory, cebula i kolendra, sos chipotle i guacamole, jeżeli ktoś lubi. Ja zrobię oddzielne wideo z guacamole, no bo to też, no to, to wideo by trwało z dwadzieścia minut, to było, było po prostu za długo. Jeżeli chcecie zobaczyć guacamole, jak się robi, to mam wideo z tacos i tam właśnie robię guacamole. A tak naprawdę guacamole to robi się przez, poprzez y, z, zmiksowanie awokado, limonka, jogurt i to wszystko. Teraz zawijam to na grilla albo na patelnię, jeżeli nie macie grilla, i to wszystko. I wychodzi naprawdę przepyszne burrito. Tortilla to jest normalny mączna tortilla, ona teraz jest taka chrupiąca po tym grillu, no trochę nie trafiłem w, w kadr, ale to widzieliście, widzicie, jak to ładnie wygląda.
Burrito wygląda przepięknie. Teraz spróbuję. Mm. Rewelacja. Ja bym taki z pięć mógł zjeść. Także dziękuję za oglądanie. Ja idę sobie to zjeść i zapraszam do subskrypcji.